Minęło 45 minut zacierania w temperaturze 66 stopni Celsjusza, więc możemy pobrać drugą próbkę do zbadania próby jodowej. Generalnie powinna zajść już konwersja skrobi i próba jodowa powinna się nie zabarwić. Zobaczymy, jak będzie. Tak jak mówiłem, na tym etapie nie trzeba się przejmować sterylnością, dlatego że będziemy jeszcze gotować brzeczkę, więc mogę sobie brać łyżką ze zlewu, nie ma to żadnego problemu, nic nie muszę się przejmować. Sprawdzamy zatem, czy się zatarło. Moim zdaniem tak. Tutaj macie próbkę. No może i jeszcze, to generalnie jeszcze trzeba powiedzieć, że to jeszcze będzie się zacierało, tylko w wyższej temperaturze. Tu u dołu ekranu macie próbkę płynu Lugola czystą, tu macie zabarwioną delikatnie skrobią, a tak wyglądało w 15 minucie, czyli jest zdecydowana różnica. Widzicie, tu jest po prostu fiolet, tu jest to, no delikatnie jeszcze się barwi. Można jej dać jeszcze 10 minut, ale jeszcze będziemy zacierać tak naprawdę, bo teraz instrukcja przewiduje podgrzanie do po negatywnej próbie jodowej dodać do zacieru słody ciemne i jęczmień palony, podnieść temperaturę do 72 stopni Celsjusza i trzymać 10 minut. Podgrzać do 76 i filtrować. Zobaczmy, jaka jest w ogóle temperatura. Zobaczymy. Zobaczymy, który będzie szybszy. No, temu analogowemu idzie zdecydowanie szybciej. 55, 52 na cyfrowym. No, różnica nie jest duża. 58, 57 na 58, 59. Już teraz dogonił go i zaczyna go przeganiać. Czyli może jednak nie jest taki zły. 60. Ten cyfrowy. Elektroniczny. Tutaj jesteśmy, albo po prostu różnią się odczytem, bo ten pokazuje 60, ten już ma 61,5, 62. Jak widać, temperatura trochę spadła. Mogłem troszkę podgrzać w międzyczasie, ale jakoś się zapomniałem. Podgrzejemy zatem do 66 i jeszcze raz zobaczymy, jaka jest temperatura.
Dobra. Tak jak mówiłem, cały czas podczas podgrzewania mieszamy, starając się nie robić piany. Chodzi o to tylko, żeby do dna nic nam nie przywierało. Czyli po dnie sobie po prostu mieszamy. Podgrzeję do tych 66 czy 68. Można przyjąć, że takie bezpieczne tempo podgrzewania to jest 1 stopień na minutę. To jest takie optymalne. I zrobię jeszcze jedną tą próbę jodową, żeby zobaczyć, czy już teraz nie będzie się barwiło. No i potem zaraz zaczynamy przenosić do filtracji. A drugą rzecz, którą będziemy musieli robić, zaraz jak zaczniemy przenosić do filtracji, to grzejemy wodę na wysładzanie. W sumie mogłem to zrobić już teraz, ale zapomniałem. Generalnie nic się nie powinno dziać. Też tutaj opracowałem sobie taki przyspieszony sposób z czajnikiem elektrycznym, gdzie po prostu podgrzewam część wody w zacierze, znaczy w garnku, a część w czajniku. Co my tu jeszcze mamy? Właśnie, tu nic nie zapisano o filtracji, bo w sumie można to było dokładniej napisać. Jest zacieranie, od razu chmielenie. Do filtracji będziemy potrzebowali około 12 litrów wody. 12 litrów wody, którą podgrzewamy do jakichś 75 stopni Celsjusza. To nam może zająć około 20, 30 minut. Także w momencie, kiedy będzie nam się klarowało złoże, to ja będę już podgrzewał wodę. Podgrzewamy, można w tym samym garnku, ale nie polecam tego. Dlaczego? Dlatego, że my będziemy już na bieżąco dodawać wodę tutaj i będziemy już podgrzewać, żeby tutaj mieć jak najbardziej zbliżonym do tych 90 stopni, kiedy skończymy filtrację. Dobra, patrzymy, jak tu z tą temperaturą jest. Tak jak mówiłem, to jest tempo gdzieś mniej więcej 1 stopień na godzinę, na minutę. Tutaj przerwę, no bo to jest generalnie troszkę nużące. Wrócę, kiedy będę robił jeszcze jedną próbę jodową. A zatem robimy trzecią próbę jodową. Podgrzałem zacier do 67-68 stopni i zobaczymy, jak teraz wygląda sytuacja.
No, teraz już jest dobrze. Teraz już jest dobrze, teraz Wam pokażę tak. To jest ta ostatnia próba jodowa. Tutaj jest czysta lugola, tu jest z zacierem. Tak wygląda druga próba. Jest delikatnie zabarwione na taki szary kolor. I mamy pierwszą próbę, która jest ewidentnie fioletowa i tutaj jeszcze będzie zacieranie trwało jakieś 15-20 minut, bo będzie jeszcze podgrzanie i będzie wsypanie ciemnych słodów. Także wsypujemy ciemne słody. Teraz dlaczego nie wsypujemy ciemnych słodów od początku? Jeden powód to jest ten, którym mówiłem, czyli niemożność wykonania albo utrudnione wykonanie próby jodowej, ale jest ważniejszy powód. Taki, że słody palone są bardzo mocno kwaśne i są... To akurat nie byłoby źle, bo one by nam zakwasiły brzeczkę, ale też potrafią dawać taką nieprzyjemną paloność, nieprzyjemną, ściągającą taką goryczkę, dlatego dodaje się je na ostatnie kilkanaście minut, ostatnie 10 minut, to w zupełności wystarcza. Podgrzewamy teraz do przerwy 72 stopnie. Następnie robimy przerwę 10 minut i robimy wygrzew do 76, zaczynamy filtrować. No, także to już się spotkamy przy filtracji, przy przenoszeniu zacieru do kadzi filtracyjnej z filtrem z wężyka z oplotu. Do zobaczenia. Mamy 76 stopni Celsjusza, a więc podgrzaliśmy zacier do filtracji. To jest po angielsku tak zwany mash out, czyli no jakby wyjście z zacierania, zakończenie zacierania. Po polsku to jest upłynnianie zacieru, czy też wygrzewanie zacieru. Natomiast w branżowym slangu piwowarów domowych to będzie wygrzew. Więc wygrzew jakby mamy zrobiony. Wyłączam palniki i przenoszenie zacieru do filtratora z wężykiem z oplotu. Ja przenoszę takim rondlem i też Wam to polecam. Nie polecam dźwigania gara i przelewania, bo to się bardzo mocno napowietrzy. Poza tym drobinki z dużą siłą mogą się powbijać w wężyk. Po trzecie, można ochlapać wszystko dookoła, a po czwarte, można się oparzyć. Więc po prostu nabieram taką I delikatnie, żeby nie napowietrzać, zalewam do fermentora. Czy też teraz fermentor z kranikiem robi nam za kadź filtracyjną, czyli do kadzi filtracyjnej przenoszę zacier. Następnie robimy tak zwane ułożenie złoża, bo wbrew wszystkiemu, wbrew temu, co nam się wydaje, nie filtruje ani wężyk z oplotu, ani nie filtruje kadź z fałszywym dnem, czyli z dziurkami, tylko filtruje zboże, muto, właściwie łuska. Układa się tak zwane złoże filtracyjne, które sprawi, że będziemy mieć po prostu idealnie klarowny płyn, czego byśmy nigdy nie uzyskali na takim grubym filtrze jak filtr z oplotu czy filtr z wkładem z wiadra z dziurkami. Przenosimy więc zacier, pozwalamy mu się 10-15 minut ustać, ułożyć. Generalnie przy warzeniu, jak pamiętam, zaczynałem z kadzią filtracyjną, mówiło się, żeby dać pół godziny. Przy wężyku myślę, że spokojnie wystarczy 15 minut. To jest jeden z plusów wężyka. Więc spotykamy się przy już podłączonym wężyku za jakieś 15 minut, kiedy będę po prostu zlewał już do fermentora drugiego, który nie musi być wysterylizowany, wystarczy, żeby był czysty. Nie sterylizujemy, nie zużywamy środków chemicznych, bo to kosztuje pieniądze, a i tak, i tak będziemy to wszystko gotować. Więc do zobaczenia za 15 minut. Mamy już tutaj złoże, ułożyło się, widzicie tutaj, nie wiem na ile to widać, tutaj jest warstwa jakby płynu, tu jest warstwa młuta. W tym czasie, kiedy jakby układało się złoże, umyłem garnek tak, żeby już był gotowy do grzania. I robimy też jeden taki mały trik do wysładzania. Przyda nam się, żeby położyć na młucie spodek, na który będziemy nalewali wodę do wysładzania. Dlaczego tak robimy? Dlatego, żeby przy nalewaniu wody do wysładzania, przy zawracaniu filtratu nie bełtać za bardzo złoże. Jeżeli to by było bardzo mocne piwo i tego młuta byłoby powiedzmy dotąd, to jak najbardziej możemy bełtać, dlatego że nie dojdziemy i tak do dolnych warstw i jest to nawet wskazane, żeby lekko zawzruszyć złoże. Natomiast jeżeli słodu jest nie za wiele, on jest nie dużo nad tym, to takie lanie z góry tej wody mogłoby po prostu porobić kanaliki i niecałe mu to by się nam wysładzało. Kładziemy więc na środku talerzyk, spodek taki porcelanowy. On sobie zatonie i będziemy lać w tym kierunku właśnie tą wodą. Na początek, tutaj może pokażę, zmienię troszkę optykę. Chyba będzie dobrze. Tutaj widzicie, to jest kociołek z Lidla elektryczny, którym sobie podgrzewam wodę do wysładzania do 75 stopni. Jego tu można ustawić na te 75 stopni. Kiedyś o nim więcej. Generalnie jest to pasteryzator do przetworów owocowych. Tak, widać wszystko chyba. Mamy tutaj kadź filtracyjną, w środku jest zacier, on jest jeszcze ciepły. Dobrze jest, jak taka kadź jest zaizolowana. Chodzi o to, żeby to jak najszybciej, żeby utrzymywać temperaturę, bo wraz ze spadkiem temperatury spada, znaczy rośnie lepkość zacieru, on będzie się gorzej filtrował. Procedura wygląda tak. Bierzemy na początek garnek i taki garnek możemy nazwać grantem. To jest grant, czyli coś, taka właśnie rynienka pośrednia między kotłem warzelnym a kadzią filtracyjną. Robimy tak. Otwieramy, tutaj mam taki regulator, otwieramy na full i dwu, trzykrotnie otwieramy kranik, zamykamy. Raz, dwa, trzy. I teraz otwieramy go na full, a tutaj zmniejszamy przepływ na delikatny. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby tutaj w całej tej nie było powietrza, bo jeżeli jest powietrze, to robi nam się taka poduszka powietrzna, która blokuje nam wypływanie filtratu brzeczki przedniej. Na razie mamy brzeczkę przednią i zbieramy tutaj tą brzeczkę powolutku. Tu możemy sobie popatrzeć, co się w kraniku dzieje, czy to leci mętne, czy brudne, ale generalnie, czy klarowne, ale generalnie wiadomo, że pierwsze 2-3 litry zawracamy, czyli to mętne zbieramy do garnka i wlewamy z powrotem do kadzi filtracyjnej. To nam sprawi tyle, że nie będziemy mieć mętnego filtratu w kotle. Dlaczego? W tym mętnym filtracie jest tak zwana, znaczy drobinki słodu, głównie taka mąka. Jeżeli my ją będziemy gotować w 100 stopniach, to bardzo prawdopodobne jest, że uwolnimy z niej dodatkową skrobię. Jeżeli uwolnimy z niej dodatkową skrobię, a nie ma już enzymów, bo zostały przez nas jakby dezaktywowane poprzez mash out, to stanie się tak, że ta skrobia trafi do piwa, a skrobia w piwie będzie powodowała kilka rzeczy. Po pierwsze to, że będzie mętne, będzie trwale zmętnione. Po drugie, będzie się piwo szybciej psuło, bowiem ta skrobia będzie się rozpadała i będzie dawała bardzo nieprzyjemne posmaki. Piwo po prostu ze skrobią szybciej się starzeje. Natomiast jest to dopuszczalne w takim stylu jak witbier, ale raczej nie w dry stoucie. W dry stoucie jest ten minus, że trudno jest ocenić, czy to już jest klarowne, ale tutaj powiedzmy na dnie tego fermentora widzę, że już leci w miarę klarowne, dlatego to mogę zawrócić i na tym jakby zawracanie kończymy. Dobra. Zawracam, czyli wlewam tutaj na to delikatnie, żeby za bardzo nie wzruszać złoża i nie napowietrzać zacieru. No i odbieramy. Jak już odbiorę powiedzmy te 10 litrów brzeczki przedniej, od razu przelewam do garnka, żeby już rozpocząć podgrzewanie. W zasadzie na tym kończy się to, czym różniło się warzenie z ekstraktów od warzenia ze słodów. Dlatego, że wszystkie pozostałe czynności, wsypywanie chmielu, rehydratacja drożdży są w zasadzie identyczne. Aczkolwiek nagram jeszcze krótki fragment odnośnie chmielenia, bo trochę to chmielenie zmodyfikuję i pokażę Wam, jak po prostu zadaję gęstwę. No i to jest w zasadzie tyle, bo cała reszta jest tożsama z warzeniem z ekstraktów, czyli gotowanie, chłodzenie, zadawanie drożdży, to wszystko jest identyczne. Różnica będzie taka, że powiem Wam o tym, jak zmieniam chmielenie w tym piwie i powiem Wam o tym, jak modyfikuję, jaka jest różnica między zadawaniem gęstwy a zadawaniem zrehydratyzowanych drożdży. Gęstwę wyjąłem kilka, no, godzinę temu z lodówki, bo tam sobie była. Może Wam zaraz pokażę tą gęstwę, jak ona wygląda. Więc tak, generalnie ona nie jest jakiejś super jakości. Dlaczego? Dlatego, że gęstwa zwykle się rozwarstwia na dwie warstwy. To na dole to są przeważnie martwe drożdże, potem jest warstwa piwa i warstwa żywych drożdży. I to rzeczywiście tutaj tak było, ta warstwa żywych drożdży miała powiedzmy pół centymetra, ale w momencie jak ja poruszyłem, to ona sobie opadła. Ale jak się ogrzeje, to nawet takie drożdże z dna, one sobie dadzą radę. Tam jest trochę trupów, ale to nic nie szkodzi. Dodajemy takiej gęstwy jakieś kilka łyżek, 2-3.
No i co? I to by było tyle na tę chwilę. Pod koniec filtracji opowiem, ile mniej więcej czasu mi to zajęło. No i reszta to już mówię, było na filmie o warzeniu z ekstraktu.